Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo! Pani komisarz Jourová powiedziała, że zachęca władze polskie do konsultowania się z Komisją w zakresie zmian w systemie sprawiedliwości. Otóż, pani komisarz Jourová, chciałabym pani powiedzieć, że Unia Europejska to nie związek republik państw członkowskich, tylko związek państw, które chcą realizować wspólną misję, ale każde państwo jest suwerenne i zgodnie z traktatami każde państwo zachowuje kompetencje, jeśli chodzi, pani komisarz Jourová, o wymiar sprawiedliwości. Polacy to dumny, praworządny i demokratyczny kraj i z całą pewnością nie zasługujemy na to, żeby tutaj w Parlamencie Europejskim dobre imię Polski było szargane. Dlaczego zatem tak się dzieje? Dlatego, że mamy taką opozycję, która postawiła sobie za cel donoszenie na Polskę i budowanie fałszywej, i, i, fałszywych informacji wokół Polski. To jest przykład dezinformacji, szkodzenia swojej ojczyźnie. Popatrzcie Państwo, ze wszystkich krajów członkowskich są ludzie z różnych partii politycznych, ale żadna opozycja w stosunku do swojej ojczyzny nie zachowuje się w sposób tak haniebny jak przedstawiciele koalicji tak zwanej europejskiej. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o, o, jeśli nie wiemy, o co chodzi, to jeszcze chodzi, proszę Państwa, o to, że chcecie sprawdzić, jak daleko możecie się posunąć w zawłaszczaniu kompetencji krajowych, bo chcecie wejść na drogę prowadzącą do federalizacji. I dziwię wam się, bo wy wrócicie do Polski. Jak się będziecie tłumaczyć z tego, że żądacie powiązania funduszy z praworządnością, wcześniej kłamiąc, że ta praworządność jest łamana?
Herzlichen Dank, Frau Kollegin.
Dziękuję. Gdyby pani posiadła umiejętność czytania ze zrozumieniem, to to pytanie dzisiaj nie padłoby, bo zapewniam panią, pani europoseł, że wszystkie proponowane przez nas ustawy właśnie usprawniają system sprawiedliwości. A w Polsce, proszę pani, system sprawiedliwości bardzo często był opresyjny w stosunku do obywateli, dlatego wymagał usprawnienia. Prawo i Sprawiedliwość zwyciężyło dwukrotnie, dlatego że umówiliśmy się z Polakami, że zreformujemy wymiar sprawiedliwości. Dziękuję.
Thank you. Frau Rego.